Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z SpeedRunners. Jak zwykle każdą prawie serię nagrywam z Arkiem.
Halo!
I jest to taka fajna gra, no trochę się w nią wkręciłem, gram teraz z Arkiem chwilę i podoba mi się ta rywalizacja tutaj. Polega to na tym, że jakby to powiedzieć, Arek, opisz mi tą grę, bo ja w sumie mało w nią grałem teraz.
Znaczy chodzi głównie o to, że wszyscy musimy się ścigać i chodzi o to, że jeżeli jakaś osoba zginie, <clears throat> znaczy, że wypadnie poza mapę, poza widok danej mapy, danego właśnie obszaru, no to
Baba!
zaczyna się nasz ekran skurczać i tak naprawdę dojdzie do takiego w końcu efektu, że takiego malutkiego ekranu, że musimy po prostu niesamowicie być dobrzy w tej grze, naprawdę.
Małego kwadracika. A, i zginąłem. O, jak widzicie, teraz się kurczy tak.
No tak się powolutku skurcza.
No i ogólnie pierwszy odcinek taki, Arek też to nagrywa, więc tam możecie sobie zobaczyć.
Już nagrałem.
No i teraz u mnie to nagrywamy. Dołączy do nas najprawdopodobniej jeszcze Icy i zobaczymy jeszcze ktoś może.
Będzie naprawdę świetnie. Ta rywalizacja jak będzie we czwórkę.
To jest taka gra, tak mi się podoba.
No, jak będziemy grać we czwórkę, wyobraź sobie, to będzie genialne.
I to będzie właśnie najfajniejsze.
Dobra, czekaj, zaraz wyroluję tych botów, bo to. Nie podobają mi się.
No właśnie, no właśnie, bo ja tutaj widzisz, no.
Ty, no gosze, no!
Zginąłem mówiąc: koniec gadania, czas grania.
Czas grania. Jest!
Jest, dobra, dobra.
Hello, jestem kotełem.
Ja jestem tym takim czerwonym nubem.
A Arek jest kotełem, prawilnie.
Człowiek cukierek, kurde. <laughs>
Dokładnie, są kawaii.
Boże. Dupa.
I bum!
What the fuck, co ty tu miałeś?
Pierdnąłem.
O, nie!
No chodź! No kurde, chciałem ci pomóc!
Nie, a wcześniej mi tak fajnie szło, dobrze mi szło wcześniej.
Fajnie ci szło na moim odcinku, ci szło.
Kurde!
<laughs>
To jest takie nie fair. Co, ty w ogóle nie dotykałeś żadnej ściany i przeszedłeś.
Korea!
No, no, no.
No w końcu no, koteł, no kawaii, no to wiadomo, Korea. Pa hopę, widzisz to? Widzisz tą bombę?
No.
Pa, pa, pa.
<laughs> Nie, nie, nie.
Jestem złym kotełem, albo człowiekiem, nie wiem w sumie. Czy to ważne?
Mhm, bardzo.
No, skaj się tam, kurde!
<laughs>
Tłusty koteł, no tłusty, no. Bunia! Denerwujemy ten ogień. Trzeba go zgasić.
Taki, aha. Już myślałem, że zginąłem.
Powiedz mu, że jest gruby, to może się zgasi.
<laughs> Kurde, ale zadziałało.
Yeah! Zadziałało. Zadziałało. Dobra, nara. <laughs> What are you doing, my friend? Don't chase me. O kurde, komar.
Komar.
<laughs> Serio? Przyszedł oglądać. O, ale tam ktoś użył tego. Tego promieniowania.
Pa, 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 pa.
What the shit are you doing? Oh, good job, my friend.
I'm winning.
No, you're not. I'm winning. Idealnie. O, idealnie, Grzesiu, brawo. To ci się udało. Nie!
<laughs> Co to jest?
Aaa,
<laughs>
zboczenie z zasrane!
Co to było?
Ej, co to za... No nie, ja się nie zgadzam, co to było?
Co? Ale chory.
Ej, a wiadomo, no jakiś różowy, kurde, jednorożec, to zboczeniec, wiadomo, widać, nie? Już za dupę byś tylko kociaczka by chciał, no. Weź tam, wyroluj tam gdzieś w kosmos. Zgaś go najlepiej. Powiedz mu coś, zaraz go ścigniesz.
Już.
<laughs> Ale żeś mu pocisnął, no nie.
No patrz.
No faktycznie, no kurde, aż go zgasił, no po prostu masakra. Dobra, idzie. Dołącz! Tak się to robi, baby. Where you think you going? Zamykam wam, hehehehe. Kurde, głupie kosze. Ej!
<laughs> A to ja!
No wiem, właśnie wiem, to ty, to ty.
<laughs>
Tak się to robi, widzisz to? Korea. O luju, pa. Ej, nie!
No, no, no.
Chciałem bonusa wziąć. You and me, partner.
B, B, B. To jest takie głupie.
Nie, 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 nie. No.
Mhm.
Get out, stop it! Ej, o nie! No, you piece. A, co ty chciałeś? Uj, wow. Komar won! Get out! No wyjdź mi stąd!
<laughs>
Ty masz fory teraz! O! Kakurea!
Nie!
Tak, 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 tak!
Nope!
Tam, no tam się szło! No tam się szło!
Jest, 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 jest!
Nie, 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 nie. Ta muzyka w tle. Nie!
Moje własne pułapki!
<laughs> Nie! Unik, jest! Nie, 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 unik! Aha. Jest!
<laughs> Po co to było? Dobra, pierwszy raz wygrałeś, ale ja ci nie dam naprawdę dużych szans teraz. Kopię rewanżyk.
Ale no... O! Mogę mieć teraz innego koteła, czarnego.
Fajnie, ale dawaj jeszcze raz to.
Bo czekaj, ja muszę zmienić koteła.
Kurde.
Tu się robi tak. O! O, no i ten. Nie chcę tego!
Ale ten jest głupi.
No właśnie. A dobra, niech będzie. Niech będzie ten koteł. No kurde. Aha, X. Dobra, nieważne.
Co za łeb.
Którą chcesz mapę?
Tą.
Znowu tam!
Ta ma być. Tak, a potem możemy zagrać inną, ale ta ma być.
O, proszę.
To jest
Nie wygrasz. Dwa koteły są teraz. Ej, to jest jakiś fałszywiec.
Podrabianiec?
Podrabianiec, chodź, pomogę ci. A nie, to masz już ten, dobra.
Masz już.
Bardzo ładnie. Masz, idź dalej.
Dziękuję.
Pomogłem ci, kurde, żebyś to wygrał. A teraz będę twoim najgorszym wrogiem. Nie!
<laughs> Karma!
<laughs>
Chciałeś być moim wrogiem.
Wygraj to chociaż! Zgaś go, zgaś go! Spałem z twoją matką.
Biegnę.
No i czemu się zgasił?
No bo ja biegnę.
A to przepraszam. Ale nie rób mi tego, masz to wygrać. A masz to wygrać! A gdzie? Nie!
Try hard. Kurde. Ja wiem, ja lamię trochę, ale...
Hello!
Kurde, kutafonie, wracaj tu.
Nara! Ale jesteś chamski, nie? Ui. Ja nie jestem chamski, jestem po prostu sobą. <laughs> O, papa!
<laughs> Czemu mi tak fajnie szło u ciebie, a u mnie do dupy?
I don't know. I'm just better. Stary, w tej grze trzeba mieć umiejętności.
Kurde.
Ty kupię kosze! No i pas!
<laughs> Powinno być achievement kolekcjoner koszy.
No nie mogę! Dokładnie, byłbym tym mistrzem chyba. O, puścił rakietę, chłopak, puścił, puścił.
Skocz!
Po co, jak już to wygrał? Tak jak koteł macha. What the fuck?
Hehe.
Chyba.
Dzięki.
Chciałem ciebie, <laughs> nieważne. Na razie, Grzesiu, na razie. Nie! Się wybierasz kolego. Wiesz, że masz jeszcze O, Ui, jo, Korea, Korea. Koteł, poziom maksymalny.
Koteła.
A to przepraszam. Nie wiesz tego bonusu. Nie! Nie. Ej, bo się dotknąłem.
Yes!
Nie, not this time. Not.
Ha!
Lecimy meteory! A, kurde! Czemu się rozbił?
Co się stało się?
Nie, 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 nie pozwolę ci na to! Nie, nie, kolego, nie, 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 kurde, nie!
Do widzenia! Nara!
Chodź tu! Ej, chcę mleczko! Ema! Nie, koteły! Znaczy, tfu, kosze! Koteły mi tylko w głowie. Ej, nie!
Do widzenia!
Ej, jesteś, kurde, złym człowiekiem! Nie! Nie dam się tak łatwo, nie dam się tak łatwo, nie dam się tak łatwo!
Nie!
<laughs> Jest! Kurde!
<laughs> Teraz przesadziłeś. Pam, param, pam, param, pam. Ej, w sumie możemy potem 1 na 2. Znaczy twój, 1 na 1.
Dobra. <laughs>
No, come at me, bro. Jesteś tak słaby jak barszcz.
Kurczę.
Bam! To użył tego drilla, o kurde. Nie, nie. Koteł nie, to ten fałszywiec jeden, podrabianiec.
Nara!
Nie! Zostaw mnie spokojnie! Ej, nie. Dobra. Już masz pograne, stary. Już masz pograne. No i co? No i co? Ktoś to wygrywa? No ja, no tak. Ui. Wezmę sobie bonusa prawilności. Kurde, nie trafiłem.
No, no, no. Nie zesraj się.
Aha, bo tu jest ten. Fuck. O! O! Nie! Co żem zrobił?
Co ja żem zrobił?
Jest!
Krr.
No jak ci macham. Ui, na razie. Na razie wszystkim. Kurde, nie trafiłem, no szkoda.
No właśnie.
Szkoda, no. Simply clever. Ui. Nie, nie! Czemu ty trafiłeś?
<laughs> Bo jestem pro.
No dupa! Dupki jesteś.
Ja tu nigdy nie mogę sobie w to trafić tak fajnie.
<laughs> No, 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 no. Why are you... Kurde, nie trafiłem go, no.
No nie trafiłeś.
Dlaczego? Korea! Kurde.
Gdzieś jak lewitowałem?
Bo jesteś kurde lewitą. Jesteś lewakiem.
Kurde. Lol. Skąd ja takiego boosta dostałem?
Nein, bitte, nein, meine Führer, nein! Nie! Kurde, no chodź tu. Ja cię trochę dorwę, ja cię dorwę. Nie, no nie!
Nara! O ty, kurde!
Wow! Nie, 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 nie.
<laughs>
Nie, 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 nie. Dobra. I...
O!
A tak, o to chodzi, o to chodzi, o to chodzi, o to chodzi.
Znowu chciałem tu...
Jest! Nie! Jest!
Nie no, żeż, kurde! Małpo głupia.
Teraz 1 na 1.
Tak!
Dobra, dobra, nie ma problemu. To będzie too easy dla mnie.
1 na 1. No, no, no.
To będzie dla mnie jak taka rozgrzewka. Czyli tak, mówisz, że bez botów, to jep, jep i może zaczynać.
Usuń boty.
Naciśnij X, naciśnij X. Dobra, 5, 4, 2, 1.
<laughs>
Tą samą mapę?
Tak.
<laughs> Nie żyjesz już. Koteł cię rozwali.
Tak, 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 tak.
Koteł power!
Patrz, startuję pierwszy, jestem lepszy.
Dupcuś!
Kurde, ale się teraz rozgromię cię. Ja teraz będę grał naprawdę. BUM! Nara! 1-0. Where are you fucking going, baby? O! O! Jakie skillsy! Ała, to zabolało. Ej, nie! Chodź tu. Kurde. Ej, to było niesprawiedliwe.
Widziałeś to?
Chodź! Unik! A, unik! Wow! To było koreańskie! Ała, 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 ała. Ała, te głupie kosze! Wow. Nie, nie, nie! Fuck! Nie, nie, nie pozwolę na to.
Narson!
Wow! Hello! Leci! Boom! Where you think you...
<laughs> Coś się stało.
Tego? A, prowadzę! Nara! Ej! Poszla witam stąd ja podkitka! Nie! Kot masz to... Nie! <laughs> Odczep się ode mnie, zboczeńcu! Od kotełka małego. Ach, dobra, wygrywam. Jest dobrze.
Ej, no nie, to było nie fair.
Fuck! Co ci miał, no? Where are you think? Ba, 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 ba! Wygram to. Wygram to, kurde, twoja mać, no. Won mi z tym! Dobra, wygram to, wygram to. Już bez problemu to wygram. No kupię kosze! Ała, nie, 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 nie.
Głupie kosze, no! No głupie, no!
No, ma prawo być, nie? Kosz też człowiek.
Co to ta bomba taka?
Jak wybuchnie, to zaczyna się ten ekran pomniejszać.
Aha.
Ała! Nara!
Damn, don't do it!
I need to do this, my friend. I need to get a bonus. Dobra. Ej, nie. I am going to kill you. Oh! Au, nie!
Jak to się stało?
Ała, ała, ała! Kurde, to było cegły, koteła, nara. No. Koszy, no co to jest? Jakieś benzyny, czy co to jest? Nie.
Oh man.
Ui! Kurde, no! O dobra, nawet lepiej.
No, no, kurde.
Nawet lepiej. Nara! Ui! Na razie!
Ah! Skubany.
No i ci gdzieś. Ui! <laughs> Nara!
Nie, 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 nie.
Ała! Kurde, to...
Moje pułapki!
Ein Pita Fiora!
A, zesrałem, pomyliłem się w ogóle.
<laughs> Nara! Ej! Zlagowałeś grę znowu! A kurde.
<laughs>
Like a koteł. Słyszałem coś, że mnie pokonasz, ale no. Każdy ma fajny styl, nie? Where you think you're going? Nara! <laughs> Unik!
Kaj to się stało?
<laughs> Tak, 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 tak. Yes! A, kurde, zblokowałem. Nie! Chodź tu już! Koteł master. Unik! O! Leci meteoryt. Nie w tę stronę.
<laughs>
Brrr, dogonię cię, meteorycie! O, baby! Nie, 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 nie. Już myślałem, że nie padnę. Ej! Chciałbyś, co? BUM!
No, trochę tak.
No tak nie pykło, ale czy to ważne?
Tak trochę.
Get over here! O!
Nie, no jak?
Prawilnie. No.
Bo ja dalej nie umiem robić uniku.
No, naciskasz po prostu strzałką w dół. No! Menda. Ara!
Na rakietach, <laughs> hahaha.
He, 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 nie. <laughs> No i wygranym jest... No luju. Aż się udławię <laughs> własną śliną. O kurde. Ja musiałem miałem laga, to jest niesprawiedliwe. O!
Miałem laga, zakrztusiłem się.
No w sumie. Hej, jest! Mam go! A, to nic nie dało, no dobra.
Nie no.
<clears throat> No, kupię, kurde, kosze. <clears throat> No chyba nie ma...
Ja się tutaj zawsze nadziewam.
Nadziewasz czekoladą. Nara!
Niestety nie.
Na razie! No, aha, bo to nie w tę stronę! Kurde, muszę iść dołem niestety.
Omg, jakie to małe. Takiego małego to jeszcze nie było.
Oluju. Ej, no spowolniłeś mnie!
Aha.
Chodzio!
Ej, no kurde, jest!
Ja pitole. Ale to ostatnie było naprawdę.
Nice.
Dawaj, o, jeszcze raz.
Dobra.
Ostatni. I dacie nam znać, jak wam się to podoba, bo mi się podoba mega.
Kurde. A teraz ta sama mapa, czy co? Da.
Tak, to jest fajna, najfajniejsza, najbardziej mi się podoba.
Dobra. Ich fuck ten Rusken.
Czemu startuję jako drugi? Czy to jest jakaś dyskryminacja?
No bo jestem pro. <laughs> Ej, ja muszę być bonusem, dobra, nieważne. Przepraszam.
<laughs> No, przynajmniej przepraszam.
Powiedziałem przepraszam, no nie? Kulturalny koteł jestem, nie jakiś chamski. Hujo! To jest, kurde, Mission Impossible.
No, mission.
Do oka. Dobra, mam już. A ty gdzieś to wykorzystujesz sytuację, to jest nie fair. Ej, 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 ej.
No, wykorzystywanie sytuacji jest zawsze fair.
A to przepraszam.
Tak się wygrywa.
Ech. No chodź, kurde, kosza kupię, no. Smoke weed. Ha, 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 ha.
No nie no, byłoby.
Pykłoby ci, mówisz.
Pykłoby.
Mara! Coś mi się wydaje, że mnie nie dogoni dzisiaj. Nope! Unik! Wiedziałem, co robisz. Uuu, masz klocuszki. Pozbieraj sobie je wszystkie, pozbieraj.
Ech.
Ale pa, ja tutaj jestem takim kotełem, centralnie, no. Nie! Odłóż ten item, on jest dla ciebie niebezpieczny. O, mam dla ciebie niespodziankę. Chcesz zobaczyć? Uf! Na razie! Ej, no jak ty to robisz, no? <laughs> Zaraz przegrasz! Cieszysz się z tego powodu?
No, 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 ta.
Chodź! Kurde. Ej, nie! Nie! Nie, don't do it.
O, Grzesiek, zaraz przegrasz. <laughs>
<laughs> Zaraz przegrasz, naprawdę. Kurde, nie, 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 nie!
No i Grzesiek, zaraz przegrasz.
Nie tak, ja się tak łatwo nie poddaję. Wow! Wróciłem.
Nara.
Nie! Kurde.
Patrz co mam. Nie no.
Na razie. Unik.
Przytrafiłem cię.
Ale zrobiłem unik.
Gra jest oszukana.
Zrobiłem doge. Unik.
Nie, nie, nie.
Na razie, kurde. Nie bierz tego bonusu. Unik. Kurde, no nie twierdź.
O, unik to ja zrobiłem ładny przez beczki.
Fuck, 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 fuck. Nie, ja się tak łatwo nie poddam, stary.
Mhm, ja też.
Mam grać teraz na serio?
Kurde. <laughs>
Jak wygram na serio, to by nikt nie wygrał.
Nie! O, look at this.
Ej, no ja nie umiem robić uników, to jest...
Robisz strzałka w dół. I już. Ui. O! No ej! O, żeż ty mendo jedna. Kurde, no patrzcie na niego, no. Ej, chłopie, nie możesz tego wygrać. Pozwalam ci. Leci meteoryt. Not today. Naprawdę, not today.
Kurczę, głupie rakiety.
Uuu, nie! Nie, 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 nie.
Kurde, za wcześnie.
Chodź tu! Nie! Jakim cudem?
Bo jestem lepszy.
Na pewno. Nara! Ktoś tu chyba przegra. Ktoś tu przegra. Ja wiem chyba kto. To będzie Krzesław. Yes!
Co?
<laughs>
Kaj cudem.
Oh yeah. Ej, co?
No! Tak być ma.
Nie pozwalam! No ej, jeszcze te pułapki twoje.
Nara!
Ej, no nie!
<laughs> Nie ma takiej zabawy.
Zdenerwowałeś mnie. <laughs> O, już ty mendo, co żeś mi zrobił?
Do widzenia.
Meteoryt! Kurde, nie w stronę.
<laughs> Zjebał.
Kurde.
A przynajmniej nie ma tutaj tych głupich pudełek.
No właśnie, no bo meteoryt rozwalił.
No wiem.
Na razie, cześć, pompa. O, i no chodź, no chodź, no. I puf! Kurde.
Też spadłeś.
No niechcąco. Uuu.
Ua, ua!
No, spróbuj tylko. A kurde. Nie! Nie! No na pewno, ja ci dam. Nie, nie!
LOL! LOL!
Nie wierzę, chodź tu!
<laughs> Nie, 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 nie.
Okej, okej.
Co za gra.
Dobra, pora to zakończyć. Pora zakończyć. W moim stylu. Czyli... Na razie!
Kurde, chciałem ją wykorzystać.
No jakim cudem jeszcze żyjesz? Nie pozwalam ci tak żyć. Bam, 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 baram, bam, baram, bam, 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 baram, bam, baram, bam, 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 baram, bam, baram. Wiesz, ja zaraz zrobię unik. Unik! Ech, no jakoś to nie wychodzi. Fałkowanie mnie.
Słabo się tak mało odzywam.
Dlaczego?
Nie wiem. Jestem skupiony, żeby z tobą...
Jesteś po prostu skupiony, no dokładnie.
Kurde, próbować wygrać. Z tobą się ciężko próbuje wygrać. Kurde, żeby ta rakieta cię walnęła, głupi kocie!
Ale o co ci chodzi? No ale o co ci chodzi, no?
Dobra, słuchajcie. To było na tyle na pierwszy odcinek u mnie. No, koniecznie zobaczcie odcinek Warka. Gra jest epicka. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa.
Bye bye!